Jeśli po podpaleniu przez lawę lub ogień będziesz biegać, zgasisz się szybciej niż przez stanie w miejscu. Trzcina rośnie szybciej na bloku piasku. Na języku maltańskim w ekwipunku na Creative możesz znaleźć Bellę. Śnieżki zabierają smokowi w endzie więcej punktów życia niż strzała z łuku. Witajcie w kolejnej nowej serii na kanale w Pogromcach Mitów. Dzisiaj jest ze mną mój pomocnik Neuracht, witamy.
Witam, witam!
Witamy i słuchajcie, to jest nowa seria, sprawdzimy, czy się to wam spodoba i tak dalej, więc jeśli wam się podoba, to oczywiście jest automatu zostawcie łapkę w górę, a ja wytłumaczę to, o co tutaj chodzi. Na tych odcinkach będziemy sprawdzać popularne mity i jakieś różne ciekawostki związane z Minecraftem i także będziemy was na, za nie nagradzać. Więc w każdym odcinku będziemy pokazywać dziesięć albo też więcej jakichś różnych mitów i ja wybiorę z tych wszystkich mitów y, pięć do ankiety i spośród tych pięciu wy wybieracie najlepszy, który wygrywa pięćdziesiąt złotych. Jeśli wam się bardzo spodoba ta seria, to oczywiście będziemy mogli zwiększyć tę kwotę i na przykład zrobić sto albo później jeszcze więcej, zobaczymy. Ale na razie pięćdziesiąt złotych, więc wy później głosujcie na końcu odcinka na najlepszy mit, który wam się spodobał i także wy zamieszczajcie w komentarzach mity, bo będziecie mieli szansę wtedy wygrać właśnie te pieniądze. No dobra, więc słuchaj, pamiętajcie o tym, żeby koniecznie zostawić łapkę w górę. Myślę, że jak zostawicie piętnaście tysięcy, to znaczy, że wam się ta seria spodobała. Wtedy polecimy z kolejnymi odcinkami. A dzisiaj mamy bardzo sztosowe mity do przetestowania, więc w takim razie czas przejść do pierwszego mitu. Jeśli po podpaleniu przez lawę lub ogień będziesz biegać, zgasisz się szybciej niż przez stanie w miejscu. Przygotowałem tutaj specjalne miejsce, w którym będziemy to testować, czyli słuchajcie, teraz podpalę tutaj to wszystko, słuchaj, Neuracht, patrz, patrz, patrz. I teraz tak, będzie zaczynał Neuracht z tego dokładnie tutaj miejsca i zacznie biec do przodu, podpali się w trakcie tego i zatrzyma się w tym miejscu, przy tym torze.
Dokładnie, w tym miejscu. Natomiast tutaj będę przebiegać też i będę biec, biec, biec w kółko.
I będzie biec cały czas do przodu, wszędzie dookoła, dopóki nie zgaśnie.
Nie zgaśnie.
Więc zobaczymy, jak to będzie działać.
Tak.
Najwyżej zrobimy dwie próby, jeśli wyniki będą bardzo zbliżone i tak dalej. Więc w takim razie, Neuracht, czas na pierwszy twój tor, w którym się zatrzymasz.
No nie wiem, trochę się boję, ale mam nadzieję, że przeżyję.
Zobaczymy. Uwaga, Neuracht, przygotowany?
Tak, przygotowany.
trzy, dwa, jeden, start. Dobra, w takim razie przebiegasz, podpaliłeś się i zobaczmy w takim razie, w którym momencie je zgaśniesz. Okej, spokojnie, spokojnie.
Uwaga.
Mija czas, mija... O, i koniec. dziesięć sekund się, stary, paliłeś.
Trzy serduszka.
dziesięć sekund. Dobra, więc dziesięć sekund, przecinek dwadzieścia jeden, tak mi wyszło na telefonie. Wy widzicie tutaj poprawny wynik, jaki jest po montażu.
Okej.
Ale w takim razie uwaga. trzy, dwa, jeden, start. Dobra. Zobaczmy, ty się już podpaliłeś. Biegaj ciągle, tylko nie wbiegnij znowu w ogień.
Uwaga. Biegam, biegam.
I zobaczymy, ile mu to zajmie. Uwaga.
O.
dziesięć, dwa, sześćdziesiąt, czyli no... Wydaje mi się, że to jest trochę moja próba błędu, jeśli chodzi o to, że po prostu za szybko tutaj kliknąłem i tak dalej, więc wydaje mi się, że czas jest taki sam.
Ale przyznam ci, Szymku, że cztery i pół serduszka mi zdjęło.
No tak, ale możliwe, że wtedy byłeś bardziej jakoś zmęczony, nie wiadomo, no bo to też zależy od tego jedzenia i tak dalej.
Natomiast tutaj... Możliwe.
Test przeprowadziliśmy jeszcze raz, tym razem licząc tylko i wyłącznie od momentu, kiedy Neuracht się podpalił, bo jak się wskakuje do ognia, nie od razu się podpala, tylko chwilę po i czasy wyszły nam równe, wynoszące osiem przecinek zero dziewięć. Wydaje mi się, że jednak czas jest idealnie taki sam, więc niestety mit jest obalony.
Obalony.
Deszcz w Minecraft pada ponad chmurami. Ten mit akurat jest bardzo prosty i bardzo ciekawy, dlatego że normalnie jak jesteśmy teraz yy, na normalnym świecie, no to deszcz pada z chmur. A jak to działa w Minecrafcie?
No tak, to jest jasne.
Zobaczmy w takim razie. Dobra, włączymy w takim razie deszcz. Deszcz już się tutaj załączył. No i czas w takim razie odpalić Creative'a Neuracht i polecieć w górę i zobaczyć.
To co, sprawdzamy?
Widzimy tutaj, jaki jest poziom chmur. Dla mnie się to wydaje oczywiste, że to leci stary od samej góry, a nie od chmur.
Hmm.
Wydaje mi się, że oni tak tego nie zrobią. Popatrz, na tym poziomie w ogóle... Nie, na tym pada i ciągle ponad pada, więc faktycznie mit jest potwierdzony, chyba że wyżej są jeszcze jakieś chmury.
Na tym jeszcze pada. Cały czas.
Zobaczmy jeszcze tak dla testu, czy to faktycznie wpada od nieskończoności, więc polecimy powiedzmy na dwutysięczny poziom wysokości i zobaczymy, co wtedy się będzie działo.
Dobra.
O lol, słuchajcie w ogóle, co ciekawe, ten deszcz jest do pięćset pięćdziesiątej kratki wysokości, a następnie pojawia się tutaj śnieg. I to jest...
Ale zobacz, Szymku, zauważ, że to jest o tyle ciekawe, że przejście z, z pięćset czterdziestego dziewiątego na pięćset pięćdziesiąty trzeci, nawet pięćset pięćdziesiąty czwarty jest dopiero wtedy całkowite, bo jak tutaj patrzymy, bo są takie...
To jest bardzo dziwne. Właśnie coś jest dziwnego i popatrzcie, że po boku ciągle widać gdzieś jeszcze deszcz w niektórych miejscach.
No tak.
Więc to jest bardzo dziwne, ale całkowicie nie, nie wiedzieliśmy o tym, więc jeśli wy tego nie wiedzieliście, to także y, zostawcie tutaj łapkę w górę, bo no ciekawostki tutaj bardzo ciekawe.
Zostawcie łapkę w górę.
Więc słuchajcie, mit oczywiście jest potwierdzony, ponieważ no, cały mit mówił, że deszcz w Minecraft pada ponad chmurami. I to jest prawda, więc pierwszy mit w naszej serii jest potwierdzony.
Otóż to. Zgadza się.
Czarną różę można postawić na bloku dirta, na którym użyto motyki. To dotyczy teraz w wersji właśnie najnowszej jeden czternaście trzy. Zobaczmy faktycznie, czy to będzie działać, ponieważ ją można postawić na różnych rodzajach tej trawy, tak jak widzisz, na tym nie mogę postawić. I zobaczmy, czy faktycznie, jeśli taki, taki właśnie blok potraktujemy motyką, czy będziemy mogli na nim postawić właśnie tą czarną różę.
No właśnie.
Dobra, Neuracht, czy przygotowałeś motykę?
Jest przygotowane wszystko.
Dobra, to zobaczmy w takim razie. To jest dość prosty mit do sprawdzenia. Po w takim razie zbierz tutaj już w takim razie, załóż nam tutaj tę ziemię. I zobaczmy w takim razie, słuchajcie, stawiamy na tym i wszystko jest ok, stawimy na tym i także, popatrzcie, działa, a gdy skoczymy do wody w ogóle, stary, to popatrz, że ta róża się unosi nad blokiem.
Proszę. Działa. No.
Jest jeden piksel, nie, nie mogę wam za bardzo tego pokazać, o, kurde, ona faktycznie unosi się trochę ponad cały teren, więc możecie to zobaczyć, że to jest wolny, wo-, wolny piksel taki jeden i ona się po prostu unosi nad tym blokiem.
To...
Trudno nam to trochę pokazać, ale myślę, że to zauważyliście, więc mit jest potwierdzony, o dziwo, że może, bo inne kwiaty na tym, ej, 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 inne kwiaty też mogą na tym rosnąć!
Jak najbardziej.
O nie, to, to jeszcze popatrzcie, więcej informacji mamy, czyli kwiaty inne możecie także sadzić na takim bloku. Więc w takim razie mit potwierdzony i to nie tylko z czarną różą, ale także z innymi kwiatami.
Ale ze wszystkimi roślinami, które są, tak naprawdę.
No nie no, musimy zobaczyć, czy najwyżej sprawdzimy jakieś inne. Jeśli, my na razie mówimy, że wszystkimi, ale jeśli wy znajdziecie jakiś blok, to możecie dać po prostu do domitu i mm, na przykład zobaczyć. Więc przetestujcie to, a my w takim razie ten mit z czarną różą potwierdzamy i przechodzimy do kolejnego mitu.
Do kolejnego.
Fu. Jeśli postawisz na kowadle T N T i je odpalisz, to T N T nie zniszczy terenu, ale zada obrażenia. Więc żeby sprawdzić tego mita, to przenieśliśmy się znowu do naszego miejsca testowego i przygotowaliśmy tutaj teren, w-, na którym są po prostu jakieś bloki, jest na tym kowadło i także Noirak przygotował T N T. Ja do tego przygotowałem tutaj, e, taki teren, tak po prostu, żeby patrzeć, e, co tam modlatu, e, znaczy, co tam się dzieje.
Czy to na pewno jest bezpieczne?
E, jak najbardziej to jest bezpieczne, tylko ty tutaj z-, z-, przyjdź, y, i, i, i to odpal, stary, przy okazji. E, ja będę stał sobie tutaj za szybką, żeby, bo tutaj mam kamerę po prostu, więc połóż, y, odpal, y, no, no i zobaczymy w takim razie, czy faktycznie rozwali te...
Ja mam to odpalić. No dobra. Uwaga!
No nie, stary, zobaczmy, czy coś się tu... O ja! Ej, to nie rozwaliło w ogóle dołu!
Potwier- potwierdzone.
Ale popatrz, że rozwaliło nam tutaj tą ochronną. Ej, jak to się stało? A bo może szkło jakoś pęka szybciej, stary.
Tak samo tutaj widziałem, że też...
Liście też tutaj zostały zniszczone, ale sam teren dookoła nie.
A sprawdźmy boki.
Więc sprawdźmy, stary, jeszcze co by się stało, gdybyśmy położyli na normalnym terenie teraz. Więc spróbuj położyć teraz po prostu T N T na tym bloku, odpalimy je wtedy, kiedy ona będzie stała na tym bloku i zobaczymy, czy teraz to zniszczy ten.
Okej.
Na pewno to zniszczymy ten teren, ale no zobaczmy w takim razie.
Ale pamiętaj, że trzeba jeszcze tutaj szybki zrobić, bo jak coś odleci, to będzie słabo.
No właśnie, to będzie mega niebezpieczne. Może, może jakoś w ogóle ten całe kowadło, stary, przeniosło siłę obrażeń na bok, bo patrz, że to te szkło bardzo daleko wybuchło od tego T N T.
Jesteś gotowy, Szymku? Tak, zgodzę się, zgodzę się. Tak samo jak i tutaj po boku, na tej wysokości roślinki.
W- właśnie. Ale dobra, stary, odpalaj, nie ma co tutaj zwlekać, tylko lecimy.
Dobra. Uwaga!
Uwaga, skryj się za tym, zobaczymy. No na pewno to zniszczy ten teren. Ale popatrz, nie zniszczyło teraz tej szybki, więc w ogóle to jest jakoś mega dziwne.
Nie, nie zniszczyło.
Odpalmy to może jeszcze raz w tej samej odległości.
Okej.
I jeszcze raz połóżmy to kowadło i T N T na tym. Zobaczymy, czy to faktycznie to kowadło spowodowało, że te siły jakoś przeniosły się na boki. Więc postaw, odpal T N T jeszcze raz i sprawdźmy w takim razie, czy jeszcze ponownie raz zniszczy nam to szkło, które niby jest przeciwpancerne.
Dobra. Uwaga. Tak!
Znowu! Więc mit jest potwierdzony, co prawda szkło niszczy, ale wydaje nam się także, że przenosi jakoś tą moc obrażeń po prostu trochę bardziej na boki i tym samym poszerza jakby yy, zasięg tego wszystkiego, co nie, stary?
To się dzieje. Czyli tak naprawdę właśnie nasz anvil Wydłuża siłę rażenia na szerokość, natomiast pod nic się nie dzieje, czyli najlepiej po prostu powiedzmy, dajmy dla przykładu, jeżeli coś budujemy w Minecraft i się boimy, że coś wysadzi, to w taki sposób,
Bo to jest naprawdę, stary, mega daleko. <laughs> No, tylko wtedy zniszczymy, stary, całą górę. <laughs> Więc...
yy, no, no tak, ale
Więc no, zobaczymy w takim razie. Jeśli macie jakieś pomysły, jeśli chodzi o kowadło, to oczywiście piszcie wasze mity w komentarzach, a my tymczasem potwierdzamy ten mit i przenosimy się do kolejnego mitu. Wybuchowo.
otóż to.
Jeśli podczas spadania wyjdziesz z serwera na wysokości dziesięciu kratek i po kilku sekundach ponownie wejdziesz, otrzymasz obrażenia, jakbyś spadał z wysokości dziesięciu kratek. Dobra, Neurach, w takim razie y, to jest twoje zadanie, zostałeś wybrany na ochotnika, y, dlatego słuchaj.
Ale Szymek, ja, ja nie chcę stąd skakać.
Słuchaj, musisz to zrobić dla widzów i musisz to zrobić dla mitów. W takim razie, słuchajcie, zrobiłem tobie tutaj punkcik na dziesięciu, na dziesięciu kratkach wysokości, dlatego będziesz mniej więcej wiedział, w którym momencie musisz wyjść. Więc teraz musisz zeskoczyć. Jeśli wszystko ci się uda, to powinieneś nie zginąć według mitów, więc yy, trudno, Neurach.
Ale Szymek, a...
No trudno. Dobra, czy jesteś gotowy, Neurach, na skok?
Jestem!
Halo! <laughs> Dobra, no w takim razie skacz, uwaga.
Jestem!
Tylko pamiętaj, żeby wyjść w odpowiednim momencie. Jest, mi się wydaje, że tak trzynaście kratek to było, kiedy wyszedłeś. Ale dobra, wchodź na serwer i zobaczymy, czy zginiesz, czy nie.
Okej, spróbujmy.
Uuu.
trzynaście zginąłem.
Ale wydaje mi się, że normalnie byś nie zginął z trzynastu kratek, więc sprawdźmy jeszcze, jak masz pełne obrażenia, czy, spa czy spadając z tamtej wysokości po prostu zginiesz, czy nie.
Mhm.
Więc sprawdźmy, czy normalnie spadając z tej wysokości zginąłbyś.
Okej.
Dawaj, dawaj, skacz w dół.
Okej.
Nie zginąłbyś.
Nie.
Więc może, żeby potwierdzić całą naszą rzecz, to sprawdźmy jeszcze raz.
Nie.
Wejdź w takim razie jeszcze raz na górę i sprawdzimy jeszcze raz, czy zginiesz. Nie bój się, stary, najwyżej zginiesz kolejny raz. Spokojnie, masz dziewięć życia, już dwa straciłeś. Yy, dobra, to możesz...
Yy, no właśnie.
<laughs> Dobra.
Dobra. Uwaga! Skaczę!
Uwaga. Dobra, wyszedłeś z serwera, no mniej więcej na dziesięciu kratkach, więc zobaczmy, wchodź znowu ponownie i sprawdźmy.
Dobra. Tak.
Oj, teraz byłeś już bardzo nisko, stary, od spadania, ale widzieliście, że on był nawet w tym miejscu się pojawił, więc był bardzo blisko, mimo tego zginął, więc mit jest obalony. jeden na jeden czternaście trzy, ten mit na pewno nie działa. Jeśli działa na innej wersji, to możecie napisać.
Tak, to jest potwierdzone.
Jeśli piszecie mity, to pamiętajcie także, że jeśli to działało na danej wersji, to napiszcie, o jaką wersję wam chodzi. Będziemy, będziemy to też sprawdzać na takich innych wersjach, jeśli to był mit, który już jest na przykład naprawiony i tak dalej.
Dokładnie.
No więc w takim razie przechodzimy.
Czuję to w kościach, że to nie działa.
No właśnie, więc w takim <laughs> razie przejdźmy do kolejnego mitu. Trzcina rośnie szybciej na bloku piasku. Okej, i do tego mitu potrzebowaliśmy specjalnego tutaj mechanizmu, który będzie nam sprawdzać po prostu przez kilka minut do końca samego odcinka. Dopiero na końcu odcinka poświęci, po, Potwierdzimy ten mit, ponieważ w trakcie będziemy tutaj to wszystko się robiło i będzie tak do końca odcinka zliczać po prostu ile tutaj postawi się z tej strony, ile z tamtej strony, więc e, zaraz zobaczycie do końca, o co tutaj będzie chodziło. Więc w takim razie, Noirak, ty tutaj masz strefę zieloną, ja mam strefę piasku i zobaczymy w takim razie, gdzie szybciej rośnie trzcina cukrowa.
Okej.
Więc w takim razie, uwaga, na, na raz stawiamy tam e, trzcinę, trzy, dwa, jeden, start.
Okej.
Dobra, postawiliśmy i ten mechanizm teraz tutaj będzie działać i do tej skrzynki będzie nam zbierać naszą trzcinę.
Dobra, pięknie, idealnie. Całą resztę, to co ten, to co urośnie, tak?
Tak, tak. I my do tego jeszcze, teraz mamy normalną prędkość w Minecrafcie, ale ja dodatkowo jeszcze przyspieszę to wszystko.
Wszystko.
Normalnie jest trzy, więc powiedzmy, że przyspieszymy czas razy sto, powiedzmy. Co ty powiesz na to? Powiedzmy, że na sto, czyli dajemy random tick speed trzysta i teraz powinno to rosnąć o wiele tutaj szybciej.
Może być, może być, no.
No i mam nadzieję, że wszystko się raczej tutaj będzie zbierać, najwyżej zaraz jeszcze trochę ulepszę poza po prostu y, odcinkiem tą y, farmę, więc o, tutaj jak widzicie wszystko rośnie i zobaczymy jaki wynik tego, y, jako, jaki wynik tego będzie pod koniec odcinka.
O. No.
Jeśli spotkasz duże drzewo i będziesz chciał je ściąć, najlepiej mieć ze sobą drewniane drabinki, by dostać się na górę drzewa i ściąć je od góry do dołu. Okej, więc do tego mitu potrzebujemy dwa duże drzewa. One są do tego całości zarośnięte, bo ciągle działa nam przyspieszenie i one już całe zarosły. Więc w takim razie...
I są identyczne. To trzeba pokazać.
Tak, i do tego sprawdzimy, jak to będzie tutaj wszystko wyglądać. Na chwilę zastopujemy ten czas. Ja będę kopał od dołu schodkami, a ty będziesz wejdziesz na górę i będziesz kopał od góry do dołu.
Od góry.
I zobaczymy, kto szybciej zetnie całe drzewo.
Mhm.
One są identyczne, bo ja je skopiowałem. No i w takim razie zniszczmy sobie tylko tutaj te niepotrzebne. Dobra, czy jesteś gotowy w takim razie już?
Okej. Jestem gotowy.
Dobra, w takim razie trzy, dwa, jeden, start. I zobaczymy w takim razie, kto z nas szybciej dotrze i to znaczy zbierze przede wszystkim całe po prostu drzewo. No ja już tutaj kopię od dołu i wy to będziecie mieli na przyspieszeniu, zaraz zobaczymy, jaki będzie wynik. Dobra, ja już skończyłem, więc zrobiłem to no trochę szybciej od ciebie, stary.
Tak, no mówię.
Siema, villagerze.
<laughs> No mówię, tutaj była ta różnica, mogę tutaj pokazać, że jak wchodzimy na samą górę, to trzeba przycisnąć shifta i wtedy dopiero mieć możliwość wydo...
<laughs> Dobra, więc no zrobię... Mhm. No, no... Trochę tak, ale wydaje mi się, że przy większym drzewie i tak bym trochę ja wygrał, bo to bym musiał jeszcze tracić czas po prostu, żeby się dostać na samą górę.
ten.
No więc najlepiej faktycznie chyba by wyszło, gdybyś ty po prostu już na samym początku znajdował się na samej górze, ale no mit dotyczy tylko tego, że po prostu żeby wejść na górę.
Tak, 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 tak. Tak, tak, no.
Więc no mit niestety jest obalony.
Sprawdzamy, co jest bardziej ekonomiczne tak naprawdę.
Tak, tak, więc no mit obalony. No i w takim razie przechodzimy do kolejnego mitu. Śnieżki zabierają smokowi w endzie więcej punktów życia niż strzała z łuku.
Wow.
Wow, i tym sposobem właśnie odpalamy przejście do naszego kolejnego mitu. Czas to sprawdzić. Okej, więc zniszczyliśmy na początku wszystkie, ale tutaj zanim lecą, ale zniszczyliśmy na początku wszystkie już tutaj e, rzeczy, które go regenerują. I w takim razie czas sprawdzić obrażenie z łuku. Więc w takim razie zdałem mu, oj, za bardzo nie widać w ogóle, żeby cokolwiek oberwał, ale dlatego ja powiedzmy, że rzucę dwa razy, dobra.
Okej. No, tam ciupkę. Weź tak z dziesięć strzałów.
Dwa, czyli pięć, tak?
Dobra.
Trzy, cztery.
No, trzy, cztery.
No i jeszcze trzeba trafić.
O.
O, to był piąty.
O, teraz trafiła.
I w takim razie sprawdźmy.
pięć. Dobra.
No widzicie mniej więcej ile to zabrało. Teraz no w takim razie ty sprawdź.
Uwaga, teraz śnieżki. Okej, jedna uderzyła. Druga uderzyła.
Dwa.
Trzecia przeleciała. Uderzyła.
Czyli kompletnie nic to nie zabiera.
Czyli nic nie zadaje.
Odbija się po prostu od niego, jeśli trafisz właśnie, tak jak widzicie, i po prostu pękają te śnieżki. Więc no, mit jest jak najbardziej obalony, tego się obawiałem. No więc, no to tyle jeśli chodzi o tego mita i przechodzimy do kolejnego. Możesz przedostać się przez granicę stworzoną komendą za pomocą wagonika. Okej, więc to akurat będzie w miarę łatwe, więc w takim razie czas stworzyć granicę, która się będzie zmniejszać.
No. No.
Okej, w takim razie mamy już zrobioną granicę i teraz mamy tutaj przygotowany ten tor. W takim razie, stary, wejdź do tego i będziemy po prostu, teraz przede wszystkim sprawdź, czy może w ogóle wyjść poza tą barierę, jeszcze przed, przed, przed tym, bez tego.
Dobra. Okej, dobra. Nie.
Czyli wyjść nie można, ale sprawdzimy, czy możemy przez tą barierę dostać się właśnie za pomocą tego wózka.
Nie ma jak. Pchaj, Szymku, pchaj!
Tylko dobra, najpierw muszę zmniejszyć jeszcze barierę, stary, to nie jest tak ten.
A, no tak. No dobra.
Dobra, więc zmniejszmy, zmniejszmy ją do osiemnastu i dobra, lecimy w takim razie w ten sposób. To się zaczyna zmniejszać.
Dobra.
Powoli, bo powoli, ale już praktycznie można kombinować. Jeśli ja tutaj zostanę, to mnie dalej nie będzie już mogło tutaj przenieść. O, jakoś mi się teraz udało stąd wyjść. No dobra, ale dalej już nie mogę, więc teraz ty spróbuj się przez to przedostać. Czy możesz po prostu wyjechać za tą granicę? Sprawdźmy to. Jedź w takim razie, rozpędzaj się.
Dobra. Nie.
O, czyli niestety nie możesz.
Stanąłem.
Dobra, sprawdźmy jeszcze raz, co by się stało, jakby w trakcie zwiększania po prostu się przesuwał.
I, i odpycha mnie.
Zobaczmy. Dobra, więc uwaga, będziemy zmniejszać teraz ten teren tak dosyć znacząco i ty będziesz w tym czasie próbował jechać w tamtą stronę, więc zobaczmy w takim razie. Teren się zmniejsza, ty się tam rozpędzaj, ja cię trochę popchnę jeszcze.
A, dobra.
I zobaczmy.
O, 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 o.
O, zostałeś, zostałeś?
Tak?
Ale cię popycha.
Nie.
Ale cię, mogę, mogę, mogę cię przepchnąć, stary.
A, o, przy... Ale przepchnąć możesz.
Spróbuj teraz wyjechać do mnie.
Dobra.
Dobra, ja cię spróbuję jeszcze raz przepchnąć teraz. Bo samemu, samemu z siebie nie możesz, dobra.
Oj, dobra, tutaj mam kolejny. Dobra.
I w takim razie spróbuję cię przepchnąć. Uwaga! Jedziemy, jedziemy.
No.
Oho, dobra, moment, zaraz, zaraz. Oj, nie chcę się, jeszcze raz spróbujmy, ale spróbujmy, możesz cię rozpędzić, stary.
Nie, teraz się nie da.
Zobaczmy, co się stanie, jeśli się rozpędzisz.
Dobra.
Dobrze, więc przygotowaliśmy teren do tego, żeby mógł się rozpędzić, więc w takim razie, uwaga, rozpędzamy cię, jazda!
Testujemy!
No, jakkolwiek byśmy się stali, wtedy nam się jakoś udało, ale no wtedy to się zmniejszało.
No, zablokowałem się. Ale, ale to... A weź spróbuj cały czas, żeby się zmniejszało.
Znowu zmniejszać? Jeszcze raz? To spróbujmy jeszcze raz, ale myślę, że jak się będzie zmniejszać, to ci się uda.
Mhm. Oj.
Stary, musisz zejść z tego. Dobra, więc zmniejsza się w takim razie, dawaj, ja cię popycham i spróbujmy, czy przejedziesz?
Uwaga, jadę!
Oj, chyba, chyba nie, ja ci muszę chyba pomóc.
Uwaga. Przechodzi, przechodzi, przechodzi. Nie, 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 zostaje w miejscu.
Zobaczmy. No tak, ale jak ja będę stał w miejscu tutaj, w trakcie zamykania, to też mi to uda się, stary, widzisz?
O!
Popatrz, że stoję w miejscu i po jakimś czasie w końcu mi się tutaj odblokuje przejście i mogę, widzisz?
A.
Więc to nie jest tylko tak, że ten, więc no...
Rzeczywiście.
Niestety no ten wózek nic za bardzo nie daje, więc mit podejrzewam, że jest obalony i że mamy z tym całkowitą rację.
Obalony.
Więc w takim razie czas przejść już do ostatniego mitu.
Tak.
Jeśli uruchomisz grę w języku maltańskim, będziesz w stanie wyszukać Bellę w ekwipunku. Dobra, więc tutaj nic prostszego niż po prostu trzeba wejść w opcję, język i tutaj ustawić język maltański, więc w takim razie sprawdźmy, gdzie on tutaj jest.
Leć, leć.
Dobra, mam Malti, Malta, więc w takim razie zobaczmy, czy na Malcie można stworzyć w takim razie Bellę. Więc oj, tutaj są jakieś dziwne języki, ale mam nadzieję, że znowu się dostanę do ustawień językowych, stary.
Miejmy nadzieję, w razie czego się będę mówić gdzie i jak.
<laughs> No dobra, w takim razie, słuchajcie, wchodzimy w wyszukiwanie i wyszukujemy Bella. I no, coś jest, stary, jest tabella, bloko, no coś jest...
Hmm, a pokaż.
No ale to tak nie do końca, bo to chyba chodzi, stary, o ten, więc no... To, to jest ten blok, u mnie na maltańskim to się nazywa tabella, więc no niby jest, ale myślę, że...
Mhm. A to jest stół kartograficzny.
Tak, i on się nazywa u mnie tabella tal kartografia, więc no właśnie się wydaje, że nie do końca można to zaliczyć, bo to jest jeszcze jednak ta dodatkowa ta, więc no niby, ale mit mówi, że można wyszukać Bellę w ekwipunku, więc faktycznie jakbyśmy wyszukali szymeq, to wyszukać się nie da, ale gdy wyszukujemy Bella, to jest, więc niby mit potwierdzony, bo da się wyszukać, ale fifty fifty, więc no, więc nie za bardzo, więc mit bardziej to jest wątpliwy, dlatego że no to nie jest Bella, ale teoretycznie potwierdzony jest, bo wyszukać się da, więc tutaj damy taką wątpliwy, nie potwierdzamy, nie obalamy, tylko tak właśnie pomiędzy, czyli że wątpliwość jakaś jest.
Mhm. Da się. Ale tak naprawdę fifty fifty, jakby można było tak powiedzieć. No tak.
No dobra, w takim razie mam nadzieję, że taki pierwszy odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie o tym, że macie szansę wygrać pięćdziesiąt złotych.
Ale Szymku, jeszcze przecież sprawdzamy gdzie więcej.
No. Czas sprawdzić oczywiście nasz mit, którego sprawdzaliśmy w połowie odcinka, więc czas w takim razie poczekać, aż każda zrobi ostatni taki swój zabieg usuwania tego wszystkiego, więc poczekajmy tutaj aż z obu stron właśnie na ten, resetujemy czas do normalnego i czas sprawdzić w takim razie nasze wyniki, więc ja najpierw uzupełnię, tutaj mam jeszcze jakąś jedną ścinę w ekwipunku, ale dobra, dwanaście wrzucam do skrzynki głównej, tym powodując, że tutaj jest dwadzieścia jeszcze dodatkowych.
No. Okej.
Jeszcze ciągle tutaj się to uzupełnia, bo ciągle e, chyba jeszcze są w tym i się zatrzymały. Więc dobra, w tym... E, ja jestem ciągle na języku maltańskim, o nie! <laughs> No.
Ojoj.
Więc tutaj mamy, słuchajcie, ile to jest staków? Jest dwanaście staków i trzydzieści sześć, a tutaj mamy dwanaście staków i pięćdziesiąt dwa.
Mhm. pięćdziesiąt dwa.
Ale wydaje mi się, że różnica jest na tyle mała, że nie można stwierdzić, stary, jednak.
Czyli myślisz, że tak naprawdę obydwa bloki...
Że mechanizm też nie jest za bardzo tutaj za dobry, więc bo, bo mechanizm tutaj nie wyczytuje dokładnie tego bloku, tylko wyczytuje blok wyżej, no i ścina przy okazji więcej, więc mechanizm tutaj, możemy to sprawdzić w kolejnym odcinku na kolejnym mechanizmie, ale wydaje mi się, że to nie ma wpływu, więc, więc tak naprawdę według mnie mit jest obalony.
Mhm. Ciekawe, ciekawe.
Co prawda wyszedł nam faktycznie, ale to jest za mała liczba, słuchajcie. Jeśli chodzi o, że praktycznie trzynaście staków jest różnica dwudziestu bloków, tak naprawdę.
No tak.
I przy okazji, no wiecie, no może to jest jakaś randomowość przy okazji, więc mi się wydaje, że e, nie ma za bardzo różnicy, a tym bardziej, że w pewnym momencie wygrywała tutaj trawa, jak sprawdzaliśmy.
Na początku, tak, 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 to jest prawda.
Więc tak, więc przez dłuższy czas wygrywała tutaj trawa, później piasek, znowu do trawy i znowu do piaska, więc tak naprawdę wydaje mi się, że tutaj różnicy za dużej nie ma, no i że mit możemy obalić. No dobra.
Tak, jak najbardziej.
Czas zakończyć naszych pogromców mitów. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, piszcie swoje mity w komentarzu, bo najlepszy mit odcinka może wygrać pięćdziesiąt złotych i właśnie on wygrywa te pięćdziesiąt złotych, więc zobaczycie, wy tymczasem zagłosujcie na najlepszy mit tego odcinka, macie go w prawym górnym rogu. No i do zobaczenia w takim razie w kolejnym odcinku, który już jutro na kanale.
Trzymajcie się, pa, pa!
Cześć!